Wielu ludzi wciąż powtarza, nieruchomości to najpewniejsza inwestycja. Ale czy to wciąż prawda? Spójrzmy na fakty. Jeszcze kilka lat temu rynek mieszkaniowy rósł jak na drożdżach. Ceny biły rekordy, popyt był ogromny, a najem wydawał się prostym sposobem na dochód pasywny. Dziś sytuacja wygląda inaczej. Zgodnie z najnowszymi danymi w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku średnia cena metra kwadratowego na rynku wtórnym w Polsce wyniosła jedenaście tysięcy dziewięćset trzydzieści sześć złotych, w Warszawie siedemnaście tysięcy dwadzieścia cztery złote, w Krakowie piętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem złotych, a w Gdańsku czternaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt siedem złotych. To wciąż wysokie wartości, ale i to kluczowe, w wielu miastach ceny zaczęły spadać. W Warszawie ceny spadły o jeden przecinek osiemdziesiąt dwa procent, w Krakowie o dwa przecinek zero sześć procent miesiąc do miesiąca. W Gdańsku ceny akurat wzrosły, ale tylko nieznacznie. To pierwsze od dawna sygnały, że rynek mieszkaniowy wchodzi w fazę stabilizacji. Nie ma już mowy o łatwych dziesięciu procentach zysku rocznie tylko dzięki wzrostowi wartości nieruchomości. I właśnie dlatego pytanie, które jeszcze niedawno brzmiało, czy kupować, dziś zmienia się w czy to się w ogóle opłaca? Bo gdy stopy zwrotu z najmu spadają do czterech do pięciu procent rocznie, a czas zwrotu inwestycji sięga dwudziestu do trzydziestu lat, to nie można już mówić o automatycznym zysku. Dodajmy do tego podatek ryczałtowy, brak amortyzacji, opłaty eksploatacyjne, wzrost kosztów kredytów i ryzyko pustostanów. I okazuje się, że inwestowanie w nieruchomości wymaga dziś znacznie większej analizy niż kiedyś. Ale nie oznacza to, że to zły kierunek. W kolejnych częściach przeanalizujemy, jak wygląda rentowność mieszkań i lokali użytkowych w praktyce, które strategie są wciąż skuteczne, jak zmieniają się obowiązki inwestora w świetle prawa i podatków i czy są lepsze alternatywy dla klasycznego zakupu mieszkania. Jeśli myślisz poważnie o nieruchomościach, zostań ze mną. Nie będę cię przekonywać, pokażę ci fakty. I to wystarczy. Ceny mieszkań wyhamowały, rynek się stabilizuje. To już wiemy. Ale co z wynajmem? Czy kupując mieszkanie można jeszcze mówić o realnym zarobku? Zacznijmy od danych, ale najpierw zróbmy krótką pauzę na disclaimer, a potem wracamy do tematu. Ten materiał ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny, nie stanowi porady inwestycyjnej ani gwarancji zysków. Każda decyzja inwestycyjna powinna być poprzedzona samodzielną analizą. Misją tego kanału jest pokazanie, że warto inwestować i że istnieje wiele sposobów na inwestowanie. Dlatego staram się przedstawiać Wam różne możliwości. Jeśli interesuje Cię ten temat, zasubskrybuj kanał, a teraz wracamy do tematu.
W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku średnie stawki najmu mieszkań o powierzchni od czterdziestu do pięćdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych spadły w wielu miastach, nawet o jeden do dwóch procent w porównaniu do stycznia. W Katowicach i Szczecinie spadki przekroczyły dwa procent. W Krakowie średnia cena najmu kawalerki wynosiła dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, a dwupokojowego mieszkania dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt złotych trzydzieści dziewięć groszy. We Wrocławiu średnia cena najmu kawalerki wahała się od dwa tysiące dziewięćset do trzech tysięcy czterystu złotych miesięcznie, a dwupokojowego mieszkania od trzech tysięcy siedemset do czterech tysięcy pięciuset złotych. To oznacza, że choć wynajem nadal generuje przychody, nie są one już tak imponujące jak jeszcze kilka lat temu. A teraz najważniejsze pytanie. Ile z tego zostaje w kieszeni właściciela? Weźmy prosty przykład. Kupujesz mieszkanie w dużym mieście za sześćset tysięcy złotych. Wynajmujesz je za dwa tysiące osiemset złotych miesięcznie. Na pierwszy rzut oka wygląda nieźle, ale musisz odjąć czynsz do wspólnoty, ubezpieczenie i koszty bieżące, okresowe remonty, podatek ryczałtowy, osiem i pół procent przychodu, potencjalne pustostany. Zakładamy jeden miesiąc rocznie. Zostaje Ci rentowność netto około czterech do pięciu procent rocznie, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem. A co jeśli masz kredyt hipoteczny? Przy wkładzie własnym dwudziestu do trzydziestu procent i kredycie na czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, rata przy obecnych stopach procentowych, ok, siedem procent R R S O wynosi prawie trzy tysiące siedemset złotych miesięcznie. Czy to znaczy, że inwestowanie się nie opłaca? Nie do końca. Dla części inwestorów najem to sposób na zabezpieczenie kapitału przed inflacją. Systematyczne budowanie wartości nieruchomości, pasywny dochód na emeryturę lub wzrost wartości nieruchomości w długim terminie. Ale to już nie jest szybki zysk. To długoterminowe, wymagające zaangażowania przedsięwzięcie. Warto dodać, że od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku właściciele wynajmujący mieszkania nie mogą już korzystać z amortyzacji prywatnej nieruchomości, co dawniej pozwalało znacząco obniżyć podatek. W spółce lokal mieszkalny wciąż można amortyzować. Teraz pozostaje jedynie ryczałt osiem i pół procent do stu tysięcy złotych rocznego przychodu i dwanaście procent powyżej tej kwoty. A rynek wynajmu robi się coraz bardziej konkurencyjny. Rośnie jakość mieszkań, najemcy mają większe wymagania, a właściciel musi dbać o relacje i wizerunek. Zatem, jeśli liczysz na siedem do dziesięciu procent zysku rocznie, to już przeszłość. Jeśli liczysz uważnie, inwestujesz długoterminowo i wybierasz właściwe lokalizacje, nadal można osiągać stabilne cztery do pięciu procent zysku netto. Ale bez wiedzy i przygotowania łatwo się przeliczyć. Jeśli ta analiza pomogła Ci lepiej zrozumieć dzisiejszą rzeczywistość najmu, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. To nic nie kosztuje, a dla mnie to sygnał, że warto tworzyć treści oparte na danych i faktach.
W kolejnej części zajmiemy się porównaniem, czy mieszkanie to lepszy wybór niż lokal usługowy. Pokażę liczby, różnice w ryzykach i to, czego nie mówi większość ofert inwestycyjnych. Zostań ze mną. Teraz zaczyna się konkret. Skoro znamy już realną rentowność mieszkań na wynajem, czas zadać kolejne kluczowe pytanie. Czy może lepiej zainwestować w lokal usługowy, bo przecież nieruchomość to nie tylko kawalerka na osiedlu. To również lokal fryzjerski w parterze bloku, gabinet dentystyczny na obrzeżach miasta, mała gastronomia albo sklepik osiedlowy. I właśnie te inwestycje coraz częściej rozważają doświadczeni inwestorzy, szczególnie w czasie, gdy rynek mieszkań się stabilizuje. Zacznijmy od liczb. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przeciętna rentowność netto mieszkań na wynajem w Polsce wynosi cztery do pięciu procent. Ale dla lokali użytkowych, według danych z raportów firm doradczych takich jak C B R E czy Knight Frank, rentowność potrafi sięgać nawet sześć do ośmiu procent netto rocznie. Dlaczego? Bo najemcy lokali komercyjnych są często bardziej stabilni, podpisują długoterminowe umowy na trzy, pięć, czasem nawet dziesięć lat. To firmy, a nie osoby prywatne i ich zdolność płatnicza zwykle jest wyższa. Dodatkowo większość kosztów eksploatacyjnych, media, sprzątanie, ubezpieczenie pokrywają właśnie oni, a nie właściciel. Brzmi idealnie? Nie do końca, bo inwestowanie w lokal użytkowy wiąże się też z większym ryzykiem pustostanu. Wynajęcie kawalerki zajmuje czasem kilka dni, ale wynajęcie lokalu o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych na gastronomię może trwać kilka miesięcy. Rynek komercyjny ma mniejszy obrót i większe wymagania. Lokalizacja musi być naprawdę dobra, standard musi spełniać normy sanitarne i techniczne, a branża najemcy odporna na kryzysy. W dodatku, jeśli lokal długo stoi pusty, nie zarabia, a opłaty eksploatacyjne płaci właściciel. Do tego dochodzi ryzyko wypowiedzenia umowy w razie problemów biznesowych najemcy. Ile kosztuje wejście w taki biznes? Cena zakupu lokalu użytkowego to zwykle osiem tysięcy do piętnastu tysięcy złotych za metr kwadratowy, ale w centrach handlowych potrafi być osiemnaście do dwudziestu tysięcy złotych w zależności od miasta i standardu. Czyli tyle samo, a często nawet więcej niż mieszkania. Lokali użytkowych nie kupuje się na próbę. Tu nie ma miejsca na przypadek. Dlatego wielu inwestorów działa w modelu tak zwanego lokalu strategicznego, czyli wybierają lokal w dynamicznie rozwijającej się dzielnicy mieszkalnej z witryną na ulicę, przy dużym natężeniu pieszych lub blisko komunikacji, który można wynająć nie tylko jednemu typowi najemcy, czyli nie tylko fryzjer, ale też mała kancelaria, sklep, e-punkt odbioru, gastronomia na wynos. Co wybrać? Jeśli jesteś inwestorem początkującym z ograniczonym budżetem i zależy Ci na przewidywalnym najmie, mieszkanie będzie bezpieczniejszym startem. Jeśli masz kapitał, znasz rynek i potrafisz ocenić potencjał lokalizacji.
Lokal użytkowy może dać wyższą stopę zwrotu, ale wymaga więcej wiedzy i cierpliwości. Warto też pamiętać, lokal użytkowy możesz amortyzować, a więc legalnie pomniejszać podatek. Podsumujmy. Mieszkanie to niższa bariera wejścia, większy popyt, ale niższy zwrot. Lokal użytkowy to wyższy próg, większe ryzyko, ale potencjalnie wyższa rentowność. W części czwartej przejdziemy do finału. Omówimy alternatywy dla klasycznego najmu. Pokażę Ci najczęstsze błędy inwestorów oraz fakty, których nie mówi się głośno na prezentacjach deweloperów. To będzie najbardziej praktyczna część. Zostań ze mną. Inwestowanie w mieszkanie to dziś nie strategia pasywna. To pełnoprawny biznes. Kiedyś wystarczyło kupić kawalerkę i puścić ją na wynajem. Dziś, jeśli nie policzysz dokładnie podatków, okresów bez najemców, kosztów remontów i obsługi, to bardzo szybko okaże się, że twoje mieszkanie nie zarabia, tylko kosztuje. Największy błąd początkujących? Kupno zbyt drogiego mieszkania w zbyt słabej lokalizacji. Bo jeśli R O I, zwrot z inwestycji netto spada poniżej trzech procent, realnie tracisz na inflacji. Jakie są alternatywy dla klasycznego wynajmu mieszkania? Garaże i miejsca postojowe. Tańsze w zakupie, proste w obsłudze. Mam dwie kawalerki i trzy garaże. Powiem wprost, w moim przypadku kawalerki mają niższy zwrot z inwestycji. Średnia cena miejsca parkingowego w dużym mieście to czterdzieści do dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Mam taką szybką ciekawostkę, że w niektórych prestiżowych lokalizacjach, na przykład w warszawskim Wilanowie, ceny mogą sięgać nawet sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale nie odchodźmy od tematu. Dochód z garażu też podlega ryczałtowi osiem procent, przez fiskus traktowany jak najem. Czynsz trzysta do pięciuset złotych miesięcznie. Koszt opłaty eksploatacyjnej garażu od trzydziestu do siedemdziesięciu złotych. R O I często siedem do osiem procent bez większych nakładów. Grunty pod inwestycje, działki budowlane na obrzeżach miast przy planowanych inwestycjach infrastrukturalnych. Ryzyko jest większe, ale zysk przy sprzedaży po trzech do pięciu latach może sięgać kilkudziesięciu procent. Mój kolega wpadł na ciekawy pomysł, kupił działkę na obrzeżach Wrocławia, w pobliżu strefy przemysłowej z zakładami i firmami. Patrząc w przyszłość, cena tej działki ma duży potencjał wzrostu. Żeby jednak szybciej na niej zarobić, kupił dziesięć używanych kontenerów morskich w dobrym stanie. Kosztowały około siedem tysięcy złotych za sztukę. Następnie dogadał się z pobliską firmą, że będzie u niego przechowywać rzeczy, których chwilowo nie potrzebuje. Podobne ustalenia poczynił z warsztatem wulkanizacyjnym, który przechowuje u niego opony. Później jeszcze rozszerzył działalność. Dzięki temu uzyskuje regularny zysk, a w przyszłości może sprzedać kontenery i działkę z dużym zyskiem. No dobra, idziemy dalej.
REIT-y zagraniczne. Fundusze inwestujące w nieruchomości komercyjne. Nie kupujesz fizycznej nieruchomości, tylko udział. W Polsce ustawa czeka w Sejmie. Rynek de facto to E T F-y zagraniczne. Przez platformy brokerskie możesz inwestować na przykład w biura czy magazyny w Niemczech lub U S A. Warto jednak pamiętać o kosztach przewalutowania, uwarunkowaniach podatkowych P I T trzydzieści osiem, podnajem instytucjonalny. Wynajmujesz nieruchomość od właściciela, podpisujesz umowę i podnajmujesz dalej z marżą. To model niskiego kapitału, ale wymagający wiedzy i etyki. I najważniejsze, czy warto inwestować w nieruchomości? Tak, ale inaczej niż kiedyś. To już nie jest inwestycja, która robi się sama. To świadoma decyzja wymagająca wiedzy, liczenia, cierpliwości. Zyski są niższe niż pięć lat temu, ale nadal stabilniejsze niż w wielu innych formach inwestowania. Jeśli jesteś gotów zaangażować się jak przedsiębiorca, analizować dane i zarządzać jak właściciel, nadal możesz zbudować portfel, który pracuje dla ciebie. Ale jeśli liczysz, że kredyt się spłaci sam, a najemca będzie zawsze płacił na czas, to dwa tysiące dwudziesty piąty rok szybko cię zweryfikuje. Dziękuję Ci za uwagę. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, daj znać w komentarzu, co Twoim zdaniem jest lepszą inwestycją. Mieszkanie czy garaż? Inwestuj mądrze i pamiętaj, nie ma złych inwestycji. Są tylko źle policzone. Do zobaczenia.